Śmierć najczęściej przychodzi niespodziewanie. Zwykle zaskakuje wszystkich, którzy zostają nią dotknięci, rodzinę i bliskich zmarłego. Podobnie jest w przypadku osób znanych, którzy w tej kwestii są tak samo bezradni jak zwykli śmiertelnicy. Jednak czy może na niedługo przed śmiercią widać po nich zbliżające się niebezpieczeństwo? Czy można to wyczytać z ich twarzy? Przed wami niepublikowane wcześniej zdjęcia ośmiu znanych osobistości, które udało się sfotografować tuż przed ich odejściem. Carrie Fisher. Ta fotografia z fanem została wykonana na kilka godzin przed lotem z Londynu do Los Angeles, podczas którego aktorka dostała śmiertelnego ataku serca. James Gandolfini. Zdjęcie zrobione podczas rodzinnych wakacji w Rzymie. Po kilku godzinach od wizyty w restauracji aktor dostał zawału, który doprowadził do śmierci. Johnny Cash. To ostatnia fotografia piosenkarza. Jego śmierć była spowodowana powikłaniami cukrzycy. Robin Williams. Zdjęcie z fanką wykonane dzień przed tym, jak powiesił się w swoim domu. Niedługo przed śmiercią dowiedział się, że cierpi na chorobę Parkinsona. Patrick Swayze. Aktor przez lata zmagał się z rakiem trzustki. To zdjęcie wykonano na dwa dni przed jego śmiercią. George Michael. Kilka dni po zrobieniu tego zdjęcia piosenkarz został znaleziony martwy w swoim łóżku. Freddie Mercury. Piosenkarz zachorował na AIDS, w wyniku którego doszło do ciężkiego zapalenia oskrzeli. To jego ostatnia fotografia. John Lennon. Na zdjęciu artysta rozdaje autografy na chwilę przed tym, jak zostanie zamordowany przez mężczyznę po jego prawej stronie. Jeśli zaciekawił Cię ten film, poświęć chwilę i podziel się nim ze znajomymi. Zobacz także inne nasze wideo i zasubskrybuj kanał, aby dostawać powiadomienia o naszych najnowszych materiałach.